Halo, halo, cześć i siemano, witam was bardzo serdecznie w tym oto kolejnym, już siódmym odcinku Zagrajmy w Gothic jeden.
W tej historii
Wiem, w tym
Nie powinieneś
ja tam się nie mieszam.
odcinku mówiłem, że pójdę do obozu na bagnie i będę tam robił misję i postaram się zdobyć przepis
wierzyć we wszystko. Nie chciał.
Pewnie
Jak długo jeszcze
yy,
masz rację.
nie, to nie
Kaloma, ale zmieniłem zdanie i postanowiłem pochodzić trochę yy, po samym obozie.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Ja tam się nie mieszam.
Prawo, lewo, lewo, lewo. I mamy esencję uzdrawiającą, smażone mięso i kilof.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak, co do smażonego mięsa, to wiem, że mam e, trochę tego surowego mięsa i żeby więcej życia regenerowało, to ja po prostu między odcinkami sobie usmażę to mięso,
To się chyba nigdy nie skończy. Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Myślałem, że
Już skończyło dawno temu.
e, żeby więcej życia regenerowało i żeby was nie zanudzać mm,
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ludzie zawsze gadają.
e, smażeniem mięsa pomiędzy odcinkami. Tutaj mamy jeszcze jedną skrzynię.
Pogadajmy lepiej o...
Eee, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo.
Ja tam się nie mieszam.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ok. I mamy dwa niewykończone miecze i dwadzieścia stali.
To się chyba nigdy nie skończy.
Tak pewnie sobie pomyśleliście, kurde, skąd on wie o
Mam już dość tej paplaniny.
Był.
tym hasło. O,
Przepuść mnie.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak? A dlaczego?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Bo mnie tu nie ma.
O, to jest ten co do Neka. Ym.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Czyżby? A gdzie jesteś?
Od co?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre.
mieć oko na wszystko.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie, i raczej się tego nie dowiem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami.
Od co?
A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie
Nie chciałbym być teraz
To nie było zbyt mądre.
wycisnę.
w jego skórze.
Okej. Okay. Pewnie myśleliście sobie, skąd ja znam hasło, no to wcześniej sobie sprawdziłem.
Przepuść mnie.
Myślałem, że to się już skończy.
Tutaj wiem, że to żeby właśnie numer po prostu wcześniej sobie sprawdziłem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Uno.
Może?
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
I lepiej, żeby nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
To się już więcej nie powtórzy.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
Czekaj, lepiej się w nic nie mieszać.
To zależy. Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut.
Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
Pewnie masz rację.
Dlaczego? Czyżby świstak za mało ci zapłacił?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie, wręcz przeciwnie. Za swój ostatni miecz dał mi sto pięćdziesiąt bryłek rudy.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberie, a to oczywiście kosztuje.
To się chyba nigdy nie skończy.
Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.
Wiem, właśnie to ja taki jestem.
Jak stoisz z pracą, kowalu?
W
Niektórzy nigdy się nie
A co
dzisiejszych czasach na nikim
nauczą.
cię to obchodzi?
nie można polegać, od co?
Być może mam dla ciebie zamówienie.
Czyżby? A cóż takiego, jeśli wolno spytać?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeszcze się zastanowię.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Wróć jak naprawdę będziesz czegoś potrzebował. Póki co nie zawracaj mi głowy.
Okej. Okay. Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Mam już dość tej paplaniny.
Tylko nie wyobrażaj sobie, że tak łatwo jest wykuć solidny miecz.
Co powinienem zrobić?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobra, weź stal i rozgrzej ją nad ogniem.
Pewnie masz rację.
Potem rozbij ją na kowadle.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jak skończysz, włóż rozgrzane ostrze do wody, żeby je zahartować.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Na koniec trzeba je jeszcze naostrzyć na kamieniu szlifierskim.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Rozumiem.
Oczywiście do tego wszystkiego potrzeba odpowiedniego wyposażenia. Mógłbym ci je
W
Niektórzy
sprzedać, jeśli
dzisiejszych czasach na
nigdy się nie
chcesz.
nikim nie można polegać, od co?
nauczą.
No, zobaczę, co tam masz.
To się już nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
Yy, tych w ogóle się nie opłaca kupować.
Jeśli myślisz, że... W dzisiejszych...
Był czas.
Yy, I tak, a propos jeszcze stali, to ja między odcinkami też sobie yy, te stale przeistoczę w
Pewnie masz rację.
Myślałem, że to się skończy.
niewykończone miecze, aby po prostu też nie zajmować e, waszego czasu e, wykuwaniem tego, żeby was nie zanudzać. Z tego co pamiętam, tutaj powinien być taki koło Gaj, tak, Gaj.
Może?
Witam.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj.
polegać.
Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety.
Tam się.
Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
To się już nie powtórzy.
Okej. Okay. Którą chatę mogę zająć?
Nie chciałbym teraz być...
Którą chatę mogę zająć?
Słuchał.
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Okej.
Jeśli myślisz, że...
Zawsze to samo.
Okay. Z nim pogadamy sobie później.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mm, Tom, tak? Mogę?
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Tak, okej. Co my tu mamy? Szyneczkę. Um, łóżko, to jest.
W skrzynkach pewnie nic nie ma. Okej, tutaj nic nie ma. A tu też nic nie ma. Co my tu mamy? List do magów. Na razie nic nie będę odkładał. pięć. Esencja odzywiająca. Tutaj wartość to nie patrz na to, bo zawsze połowę z tego dostajemy przy sprzedaży. Um, Okej. Pójdziemy sobie do Diega, bo jak pewnie zauważyliście, ten niewykończony miecz zadaje dwadzieścia obrażeń i wymaga dwadzieścia siły. E, to... A ja mam e, dziesięć punktów umiejętności i dziesięć siły, tak więc nauczę się dziesięciu e, siły jeszcze, aby właśnie móc
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Używać niewykończonego miecza i więcej obrażeń zadawać, bo ten zadaje dwanaście.
To się już więcej...
więcej, a dodatkowe obrażenia zawsze się przydają, na, zwłaszcza na początku e, tej gry.
Myślałem.
Nie
Okej, Diego.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak.
To się już więcej
Mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Musisz uważać na to, co
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Siła
Się nie nauczą.
To się chyba nigdy nie skończy.
To się już więcej nie
Okay, wystarczy.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Ziarno prawdy.
Być w jego skórze.
Jeśli
Pewnie masz rację.
Koniec. Okay.
Trzymaj się.
Przepraszam, na chwilę się zawiesiłem.
To nie mój problem.
I niewykończony miecz. Okej.
Odłóż tę cholerną broń!
Szybko.
Zapewne masz rację.
Mm, cień.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się już... Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja chodzę, nie wiem, czasami
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Się chyba nigdy nie
dachami, czasami, nie wiem czy dachem, już szedłem, nie wiem, ale bokiem i unikam po prostu tamtej uliczki. A to dlatego, że tam jest gość, który nazywa się Wrzód i naprawdę jego nazwa jest adekwatna do tego, Z nim pogadamy, to on będzie za nami cały czas chodził, e, będzie, nie wiem.
To nie mój problem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie powinieneś...
Aha, spoko.
Tak długo jak mnie to...
Będzie rozmawiał z nami nawet w czasie Tutaj właśnie możemy schować w beczce.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I e, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do kolejnych.
To samo.
A na
Nie powinieneś wierzyć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
właśnie na koniec to
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
No. To, to nic nie będzie, okej. Okay.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mam już dość.
No. Tak więc nie wiem, co będziemy robili w następnym odcinku.
Pewnie masz rację.
Ja między odcinkami przetopię przetopię sobie tą stal i
To się chyba nigdy nie zmieni.
Niektórzy.
e, mięso usmażę. A
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zawsze.
To nie było zbyt mądre.
teraz e, do zobaczenia w następnym
Nigdy się nie nauczą.
Jeśli
odcinku.
To się już więcej nie powtórzy.
myślisz, że...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
E, cześć.
Nie chciał.